Halo, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu, w nowym dniu. E, dzisiaj piękny poranek, świeci słońce. Z tyłu możecie zobaczyć nasz pierdolnik, jedyna taka okazja, więc patrzcie, patrzcie, patrzcie. Ja już wymalowana, gotowa. Dzisiejszy plan to zwiedzanie, zwiedzanie okolicznego Bałcziku, bo Bałczik tutaj mm, mamy o jakieś dziesięć kilometrów, jesteśmy oddaleni, jesteśmy tak po środku. Jesteśmy po środku, z jednej strony mamy Bałczik, z drugiej strony mamy Albenę. W Bałcziku jest, są piękne, mm, piękne rzeczy do zwiedzania, piękne miejsca do zobaczenia, więc mamy w planach Bałczik i mamy w planach klify Kaliakra, więc to się wszystko okaże, zobaczymy, e, jak nam to wyjdzie. Pogoda ma być taka średnia, e, czyli taka troszeczkę niepewna, trochę deszczu, trochę słońca, więc stwierdziliśmy, że dzisiaj to robimy sobie e, wycieczkę, a w następne dni już lecimy na plażowanie. E, więc dzisiaj wycieczka, oczywiście zabieram Was ze sobą. E, jeśli chodzi o e, nasz dojazd, jeśli chodzi o ten pierwszy wczorajszy dzień, nie pytajcie, co się działo. E, już Wam o tym wspominałam, wszyscy... Wszyscy go przeżywali, odpoczywali, yy, drzemali, przespali, jedli przy basenie. Pierwsze, pierwsze testy basenu, więc wczoraj był taki testowy, można powiedzieć, dzień, taki dzień dochodzący do siebie, ale dostaję od Was dużo wiadomości. Jeszcze mam nierozgrzany głos. Dostaję od Was dużo wiadomości e, odnośnie właśnie naszej trasy, odnośnie tego, co się dzieje na granicach tutaj w Bułgarii, a jak wyglądała ta trasa, więc myślę, że wszystkiego dowiecie się właśnie z tamtego filmu, więc jeśli jeszcze nie widzieliście tych poprzednich filmów z naszej trasy, z trasy do Bułgarii, jak jechaliśmy, no to zapraszam, linka zostawię Wam tutaj. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji i zapraszam dzisiaj do oglądania. W ogóle nie wyczaiłam, że tutaj mam lustro. Lustro. Kto tutaj wchodzi, jak ja nagrywam stylówkę?
Kluczyki są.
Życie. Życie jest nowelą.
Nie?
Nie, już byłam. A co? A co? Człowiek chce nagrać, człowiek chce wam coś pokazać. Nie wszyscy tutaj muszą. No więc jeszcze raz, moi drodzy, dzisiejsza stylówka. Stylówka dnia, e, sukieneczka w palmy, dresowa, rozciągliwa, z troczkiem w pasie. Troszeczkę tak jakby wyszczupla, nie wiem, nie <laughs> wiem, tak mi się wydaje. Nie, to lustro na pewno wyszczupla, bo jest tak pod kątem. E, bardzo fajne lustro, także możecie zobaczyć dzisiejszy strój dnia. E, Jestem tutaj, proszę, zrobiona, makijaż zrobiony, e, wszystko jest gotowe, klapeczki, ale chyba docelowo ubiorę do tej sukienki raczej trampeczki. No ale tak to się prezentuje, idę na herbatkę, troszeczkę podrasować mój głosik, zjeść jakieś śniadanko i lecimy!
Wycieczka już jest gotowa?
Czekamy, czekamy na wycieczkę. Na drugą wycieczkę. Teraz się będziesz odbijał w moich okularach. Dotarliśmy, dotarliśmy do Tyulenowa i takiego jakby łuczku tutaj wykonanego z kamienia. O, prezentuje się tak. W tle widać klify, skały. No jest tutaj pięknie. Pięknie bajkowo można powiedzieć. Wszyscy sobie tutaj robią zdjęcia, ale nie ma za dużo ludzi, także spoko. No i dojechaliśmy. Dojechaliśmy do plaży Bolata. Czy to tam coś widać? Widać. Ale jesteśmy na dole. A wszystkie zdjęcia z internetu były pokazane z góry. Taka fajna mała zatoczka, z góry zielone, niebieskie morze. A nas doprowadziło tutaj. Jesteśmy na dole, więc skorzystamy z tego, co jest.
No i właśnie po to jest potrzebna czubryca. Przyjeżdżasz, wpisujesz plaża, bo lata, no i proszę bardzo, jesteś na plaży, proszę bardzo, jesteś na plaży. Ale nie w tym miejscu, co trzeba. Nie w punkcie widokowym, chociaż to jest pięknie i czerwone skały, no ale... Dojechaliśmy na Kaliakrę, jest taka opowieść. Przecież się zatrzymywaliśmy, zatrzymaliśmy się, bo jest tutaj pomnik. Jest pomnik dziewic, które to podobno rzuciły się tutaj w przepaść czterdzieści dziewic bułgarskich, które nie chciały iść do tureckiego haremu, nie chciały iść w niewolę, więc wolały oddać swoje życie, wolały tutaj skoczyć z tego klifu. Czy to jest legenda, czy to jest prawda? Wydaje mi się, że prawda, skoro tutaj postawili im taki pomniczek.
The door is open, I could walk right in. Ooh, but it's so much harder than it sounds. I know it's closing if I just stand still. 'Cause you won't wait forever, so just hear me out. It is not like I don't want you to try. Even if the odds are in my favor, I just need more time. So if you wait just a little bit longer, I will treat you right. Treat you right, yeah.
It's never right now, right now. Someone like you wouldn't take that. I
Jak swoim życzeniem, Krzysiu?
Powiem ci, Krzyku,
Jak swoim życzeniem?
Moje życzenie poszło.
twoje życzenie poszło się paść. Udało tam rzucić bez
Dawaj.
A co Magda?
problemu?
I, a wrzuć...
Czekaj, bo biorę.
Ale papierków nie rzucaj.
Nie papierku, a papierku.
Z obciążeniem.
Papierka zrób w samolocie.
dwadzieścia, dobra.
No to rzucaj.
Pomyśl dzieciąko.
A traf.
Eee, za bardzo! Dobra, jeszcze jedną.
Daj mi.
A żebyś wróciła.
Gorsza niż maszyna w kasynie.
Do trzech. Do trzech.
Daj mi.
Rzucają.
Do trzech razy sztuka.
Daj mi.
Czekaj.
Ta fontanna di Tredi. <laughs>
Jest!
Daj mi.
Ostatni raz.
Życzenie?
Krzyku, to trzeba jak z kobietą, z wyczuciem.
You said you're leaving tomorrow at dawn. Ooh, and then you asked me if I would come along.
Mała przerwa na obiadek. Zatrzymaliśmy się w miejscowości, tak naprawdę to nie wiemy gdzie, ale zaraz za tymi klifami Kaliakra. Restauracja nazywa się Aqua. To jesteśmy na takim jakby um, takim rynku z, z fontanną. Wszystko było fajnie, wszystko było miło. Siedzieliśmy sobie tutaj pod, pod parasolem, panie były miłe, wszystko nam pokazały, dały menu. No i my jak to my zamawiamy kurczaka. No bo kurczaka jakby w teorii nie da się spieprzyć. A no tutaj niestety, niestety wszyscy zamówili cordon bleu, no bo znamy, wiemy co to jest, z serem, z szynką. Kurczak był niedorobiony, że tak powiem, niedopieczony. Nic tak bardzo mnie nie uruchamia, jak właśnie niedopieczony kurczak, jak kurczak różowy. Mało tego, że był różowy, był po prostu prawie, że mięso było w środku prawie, że przezroczyste, więc nie pojedliśmy, złożyliśmy reklamację. Pani nam troszeczkę podpiekła tego kurczaka, ale no niestety, niestety zadowoleni nie byliśmy. Czuć było, że, że to było gotowe mięso, że to było odgrzewane, że to było mrożone. E, nie wiem, jakoś tak nie potrafimy, nie trafiamy na dobre restauracje w Bułgarii. I też może jest błąd w tym, że Zamawiamy rzeczy, które znamy, z rzeczy takie <laughs> takie europejskie. O, tak drą się do mnie, żebym im podarowała. <laughs> Żebym nie mówiła. No ale ja nie, co bym mówiła? Nie polecam wam. To jest y, restauracja Aqua, no i tyle. No, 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 niedobre jedzenie i, i tyle. Y, może po prostu y, chcemy przecwaniakować i chcemy brać nasze jedzenie. Kurczaka. Kurczaka oni mają tylko i wyłącznie grillowanego. I... No i tyle. <laughs> No i tyle. Niedobre, nie smakowało nam. Nie smakowało. Może następnym razem po prostu zamówimy coś bułgarskiego. Coś takiego jak jakieś cevapi, albo kebabcza, albo po prostu tą sałatkę szopską i wystarczy.
Come along. I just can't seem to believe in the thought. But everyone says that it's obvious. Oh, that you're into me, like I'm into you. You're into me.
No więc jesteśmy w Bałcziku, bilety kupione. Bilety do ogrodu botanicznego i do pałacu idziemy się przejść. Ja już jestem przebrana w innym outficie, proszę. Możesz mi pokazać. Gotowa na spacer? <laughs> Gotowa na spacer i ruszamy, zobaczymy, co tutaj mamy ciekawego. A już widzę przez bramę, że będzie ładnie.
Chyba tu jesteśmy.
Tak, tutaj. Mhm.
Czyli, powin- czyli kierunek zwiedzania? Nie ma kierunku zwiedzania.
Ale przy którym entry jesteśmy, bo są cztery entry.
Obojętnie.
Może jest tam, my wchodzimy chyba tu.
Tutaj. Mhm.
W tym, czerwonym.
My wchodzimy, my weszliśmy tu.
Czerwonym.
Nie tu?
Tak, weszliśmy tu, bo tutaj jest fontanna.
No.
Tu jest fontanna.
Tak.
Tu.
To jest ta fontanna. A, czyli tędy.
Fontanna.
Dobra, czyli idziemy gdzieś tam. Czyli my weszliśmy tu, czyli to jest to A. No dobra, czyli to, no to A.
To prowadź, Piotrek.
Okej, A.
To prowadź, Piotruś.
Ja mam prowadzić. No już, już, już.
<laughs> Tak.
No.
Już, Magda.
No, prowadź.
Yy, no to chodźmy.
Idziemy za tobą. Droga wycieczko.
Powinieneś mieć jaką chorągiewkę jeszcze wiedzieć takim tym.
No.
Ale parasolek.
Droga wycieczko za mną.
Może tak?
Mów, mów coś.
I tu macie taką sadzawkę.
Proszę.
Lilie wodne. A wiecie, co to znaczy, że jest lilia wodna?
No co?
Jest bardzo czysta woda.
Tak? No nie widać tego za bardzo.
Mm.
A tu jest żur.
To chyba nie jest jeszcze jakiś główny eksponat, bo go tu nie ma w ogóle oznaczenia.
Brawo!
Dzień dobry i witajcie.
Nie wiem.
Dobroci, Rzepedlowskie do Polski, za twoim przewodem, słońce przez
To po polskie też.
Tak, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Gdzie, gdzie, gdzie idziemy?
Na lody. Jestem
Wyczerpująca wycieczka dzisiaj była.
wyczerpująca, dlatego, że było duszno.
Tak.
Dlatego, że było duszno, pięknie tutaj jest, pięknie w całym tym y, ogrodzie botanicznym, ale dużo rzeczy jest niewłączonych, dużo rzeczy wodnych jest niewłączonych. Jakieś tam wodospady, rzeczki, wszystko jest takie wysuszone, większość rzeczy już zwiędła, więc tak tylko pochodziliśmy, poglądaliśmy ładne aranżacje, ładnie to jest wszystko ułożone. No ale, no ale nie wszystko jest właśnie po, powłączane, aczkolwiek uważam, że i tak warto. I tak warto przyjechać zobaczyć.
Dzisiejsza wycieczka zaliczona. Jeszcze byliśmy na szybkich zakupach w sklepie A B C. Mm, kupiliśmy takie, no, picie, takie jakieś pojedyncze rzeczy. No i mieliśmy przygodę, musieliśmy czekać aż e, dźwig, to był dźwig, Antek, to był dźwig. <laughs> Dźwig odjedzie nam z drogi, zablokował nam drogę i nie mogliśmy dojechać do, do naszej willi. E, więc próbowaliśmy objechać to jakoś naokoło, ale się nie udało, bo była wielka dziura, tutaj po prostu są takie cienkie dróżki i tak, żeby dojechać samochodem, jeszcze takich gabarytów jak mamy, no to jest ciężka sprawa, więc zrezygnowaliśmy, czekaliśmy, e, aż po prostu skończy pracę i odjedzie. E, no dzisiaj, dzisiaj był, e, tak jakby można powiedzieć, no intensywny dzień, intensywny dzień. Na początku tyulenovo, później e, e, ta plaża, która nie, miała być troszeczkę inna, <laughs> z innym widokiem, później Kaliakra, w Kaliakrze super, super duszno, chociaż nie było dzisiaj za dużo słońca, to naprawdę było duszno i było gorąco i, i, i wszyscy byli upoceni, umęczeni. E, dziwna sprawa, bo jak, jak na dwadzieścia dwa stopnie, no to naprawdę było duszno, naprawdę było gorąco. No i na sam koniec Bałczik, ogrody w Bałcziku i pałac. Pałac nie zrobił na mnie jakiegoś super wrażenia. Rzeczywiście fajny, malutki, biały pałacyk. Ładnie wygląda na tle morza, ale w środku i tak jakoś w ogóle, nie wiem, nie zainteresowała mnie ta historia, nie zainteresował mnie ten temat. Uroczo to oczywiście wygląda wśród tej zieleni, cały ten e, e, botaniczny ogród fajnie wyglądał, ale tak jak mówiłam, nie do końca wszystko działało, nie do końca wszystko było włączone. Tak miałam wrażenie, że jeszcze jakby sezon w tym pałacu się nie otworzył, aczkolwiek po drodze stragany i te wszystkie badziewia <laughs> po drodze, e, typu lody, e, pamiątki, wszystko to już było pootwierane, także, także to fajnie. Mm, zapłaciliśmy piętnaście lewa za osobę za wstęp. Trzeba kupić dwa e, bilety. Jeden bilet jest na wstęp do ogrodów właśnie tych botanicznych, a jeden bilet jest wstępu do zamku. Jak się dowiedzieliśmy, jak nam powiedział pan ochroniarz, nie można kupić ich osobno, trzeba je kupić razem, tylko kupić osobno w dwóch kasach, no bo tak jakby dwie instytucje za to odpowiadają, więc tak też zrobiliśmy. Mm. No i tak, no ten zamek w środku, zwiedzanie. Według mnie nie ma sensu y, tracić czasu na zwiedzanie tego zameczku y, od środka. On po prostu o wiele ładniej wygląda z zewnątrz. Więc takie, taka jest moja opinia. No na pewno tam pięknie wygląda, jak, jest, jak są tulipany, na pewno tam pięknie wygląda, jak kwitną wszystkie róże. Pewnie na początku czerwca. No my dzisiaj jakby W połowie czerwca, w tej drugiej połowie czerwca byliśmy i no mało co kwit, kwitnęło, te, te róże były takie już można powiedzieć, tak jak mówię, prze, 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 przekitnięte, brzydko wyglądały, e, takie opadające, e, no ale ciekawie to jest wszystko zrobione, tak właśnie uroczo, z kamieniem, jest tam jakiś wodospad, jest tam mostek, dużo takich fajnych miejsc do robienia zdjęć, więc to taki spacer, kaktusy, kaktusiarnia, palmiarnia, też zrobiła na nas duże wrażenie, więc jest dużo takich fajnych miejscóweczek, gdzie można porobić zdjęcia, a na pewno spędzić fajnie czas, więc mm, wróciliśmy. Wróciliśmy po całym dniu, która jest godzina już prawie ósma, dwudziesta, e, więc na dzisiaj to już koniec. E, Jutro kolejny dzień, kolejna wycieczka. E, A jeszcze Wam wspomnę, że ta dzisiejsza wycieczka była zainspirowana stories Czubrycy. Czubryca odkrywa. E, Linka zostawię Wam tutaj, linka zostawię Wam na dole w, w opisie. A jeżeli planujecie wybrać się do Bułgarii, jeżeli e, chcielibyście jakieś informacje dodatkowe, coś czymś się zainspirować, co zwiedzić, co zjeść, jak wymienić pieniądze i takie protipy, no to bardzo Wam serdecznie polecam. Ja po prostu siedziałam przez ostatnie kilka miesięcy cały czas u niej na profilu. Już pomijam to, że <laughs> po prostu robiła za, za pogodynkę i sprawdzała, jaka pogoda z Bułgarii, bo też wszyscy się denerwowali, jaka będzie pogoda. Więc bardzo Wam e, polecam. Ona tam w ogóle przygotowała gotowe trasy i my z, i my z właśnie dzisiaj skorzystaliśmy z trasy. Trasa północna. E, zobaczycie sobie właśnie tam wszystko, jak wygląda po kolei trasa, e, parkingi, e, ile co kosztuje, także no... Nie ma co się denerwować, tak naprawdę w dzisiejszej, w dzisiejszej wycieczce robotę nam zrobiła właśnie Czubryca i jej, jej stories, jej relacja, więc serdecznie Wam polecam. E, a tutaj Wam jeszcze pokażę, ja tutaj zaszłam na dół, chilluję sobie z soczkiem pomarańczowym. Proszę, syn, pokaż, co kupiłeś dzisiaj. Proszę, zakup dzisiejszego dnia. Taka strzykawa. Brawo. Brawo. Taka strzykawa. No i nie, nie mógł sobie dzisiaj odpuścić również wejścia do wody, wejścia do basenu, no więc... Oczywiście nie zapomnijcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Dajcie mi znać, czy byliście też w Bałcziku, e, czy zwiedzaliście te same e, miejsca, co my, jeżeli byliście e, w Bułgarii. Oczywiście, że nie zobaczymy wszystkiego za jednym razem. Oczywiście, że, że tyle, ile zdołamy. Też chcielibyśmy odpocząć, też chcielibyśmy poleżeć, poplażować, e, więc zapraszam do obserwowania, do subskrybowania i żegnam się z wami. Cześć, pa!